Zostaliśmy zadysponowani do złamanego drzewa, które zagrażało tutaj ruchowi pojazdów i pieszych na ulicy Pionierów. W trakcie prowadzonych działań otrzymaliśmy zgłoszenie o zapachu gazu. W wyniku sprawdzenia okazało się, że faktycznie zapach gazu jest wyczuwalny. Przybyłe na miejsce pogotowie gazowe zlokalizowało potencjalne miejsce rozszczelnienia instalacji gazowej. W tej chwili trwa zabezpieczenie miejsca zdarzenia. Został wstrzymany całkowicie ruch pojazdów na ulicy Pionierów i czekamy na przybycie specjalistycznego sprzętu, żeby dokonać odkrycia ziemi i ustalenia miejsca, w którym doszło do ewentualnej awarii gazociągu i do jego rozszczelnienia.
To z ewakuacją, czy jest potrzebne?
W tej chwili nie ma potrzeby, została wyznaczona strefa zagrożenia, w której nie ma mieszkańców. Prowadzone są na bieżąco działania pomiarowe, mierzymy stężenie gazu w studzienkach kanalizacyjnych. Na tę chwilę nie ma potrzeby ewakuowania mieszkańców bloków, które znajdują się w strefie na ten moment bezpiecznej. W miejscu, w którym przypuszczamy, że doszło do rozszczelnienia instalacji gazowej, jest bardzo duże stężenie gazu sięgające 90% objętościowych, także już w tej chwili jest to stężenie bardzo niebezpieczne. W tej chwili praktycznie wszystkie jednostki i wszystkie zastępy Państwowej Straży Pożarnej, jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych, zarówno z krajowego systemu, jak i spoza systemu, pracują przy usuwaniu skutków wichury. Jest kilkadziesiąt złamanych drzew, konarów, trwa udrażnianie szlaków komunikacyjnych, także cały czas prowadzimy działania.